Ale jest jeszcze możliwość taka, że w tym miejscu umieszczamy dwie zapalarki, które są w biowinie, które widzieliście, i one odpalą nam te drewno.
No bo to jest weszła box.
Drewno?
Zamiast tych drzwiczek, tak?
Nie, z tej drzwiczki, tylko masz tutaj jeszcze taką dodatkową nadbudówkę.
Czyli ładujemy drewno tak jak trzeba, to zamykamy i sobie ustawiamy później jakiś
Tak.
I możemy od...
harmonogram, start, tam o którejś godzinie i koniec, tak? Nie trzeba czekać, aż się rozpali, nie trzeba.
Możesz, możesz tak ustawić.
No.
Dokładnie.
A czy można do kotła, który klient już ma, tą zapalarkę zamontować?
Oczywiście, można, jeżeli sprzedacie takie urządzenie klientowi i klient, nie wiem, po pięciu latach powie, że chce taką zapalarkę, to jak najbardziej możecie ją sobie dołożyć i zastosować.
Czy można to ustawić w godzinach? Że zapalarka zadziała w godzinach wtedy na przykład, kiedy skończy się temperatura w buforze bądź spadnie jakoś poniżej zadanej, którą ustawimy.
Tak. Tak, możesz zrobić to w dwojaki sposób. Pierwszy sposób to jest, który Ty powiedziałeś, czyli te, pilnujemy temperatury na buforze, tak? I w momencie, kiedy temperatura spadnie po, z, poniżej zadanej, którą my chcemy, on sam się odpali i poda temperaturę, lub możemy nawet już w aplikacji sobie to włączyć, kiedy zobaczymy sobie, jaka jest temperatura na buforze, wymusimy, żeby nam się tutaj po prostu odpaliło. Jest to mega fajna opcja, dlatego że jeżeli jesteśmy w domu, dajmy na to dzisiaj, tak? I mamy bufor trzy tysiące litrów. Dzisiaj sobie to odpalamy, tak? Po czterech i pół godzinach e, przekazujemy temperaturę do buforu ciepła, tak? I jesteśmy dalej w domu, bo jeszcze nie wyjechaliśmy, my sobie załadujemy kolejną komorę i za pięć dni na przykład, jeżeli jest, jest fajna pogoda, a my wyjeżdżamy, zobaczymy sobie, że ta temperatura ma, nam maleje, to my jesteśmy w stanie to zrobić online i mieć automatyczny kocioł, oczywiście cudzysłów, żeby mnie nikt nie łapał za słowa, mieć automatyczny kocioł na drewno.